Z Ewangelii według świętego Marka. Które jest pierwsze ze wszystkich przykazań? Jezus odpowiedział: słuchaj, Izraelu. Nie da się wypełnić dziesięciu przykazań dekalogu, nie da się wypełnić przykazania miłości Boga i bliźniego, jeżeli żyć się będzie wsłuchanym w siebie, swoje potrzeby i yy, swoje oczekiwania. Dlatego pierwsze ze wszystkich przykazań to przykazanie słuchaj Izraelu, słuchaj Boga. Nie swoich oczekiwań, nie swoich chęci, nie swoich czasami zupełnie wydumanych pragnień. Słuchaj Boga i okaże się, że twoje serce się zmienia, że nagle nie jesteś w centrum i nie twoje potrzeby są najważniejsze. Nagle staje się możliwe to, co po ludzku zupełnie niemożliwe. Uczysz się miłości. Do zobaczenia jutro.